Panie, zabrali twoje auto, kiedy nie patrzyliśmy i... Oddział Alfa padł, potrzebne wsparcie. Znaleźliśmy Midasa, panie. Maszyna została zamontowana w warsztacie, panie. Oddział Alfa 3.0 w drodze. Ale, panie, co my tu mamy zrobić?
To dlaczego gadasz, a nie strzelasz? Nareszcie jakieś dobre wieści. Daigo będzie rad. W moim domu są banici. I za co ja wam płacę? Zlikwidujcie ich! Nie będę tolerować tchórzostwa i nieposłuszeństwa. Kiedy Daigo wydaje rozkaz, wykonujecie go. Zrozumiano? Daję kartę podarunkową do Durburgerowni temu, kto wykończy Midasa. Strzelać! Daigo dostaje potrzebne mu złoto, a ja obiecaną mi moc. To wszystko, co musicie wiedzieć. Nagroda za Midasa wzrasta dziesięciokrotnie. Jeśli chcesz posiąść niewyobrażalne bogactwo, oddaj mi człowieka ze złotymi rękami. Tubylców z dala od warsztatu Daigo powinny trzymać zwykłe przesądy. Ale jeśli ciekawość weźmie u nich górę, wiecie, co robić. Znajdźcie moje auto, albo ja znajdę sposób, by was ukarać. Nie interesuje mnie, że warsztat jest straszny. Dostarczcie złoto, albo będzie kara. Uff. Odzyskajcie ich maski i powiadomcie rekruterów, że mamy wolne miejsca. Jeśli gdzieś tam zobaczycie Midasa, to wiecie, gdzie celować. Chcę widzieć te złote ręce na ścianie mojego gabinetu. Następna paczka jest gotowa do drogi. Szybko dostarczcie ją Daigo.